Ewolucja zakończona.
No to witajcie tym razem dla odmiany, żeby trochę odpocząć od tej patologii Lola Hoc. Z y, dawno nie grającym, już powracającym to jako mentor, mój drogi, serdeczny przyjaciel Daniel.
U. Dobra, już widzę tego rzeźnika, to mi się kurwa niedobrze robi.
Człowiek szum.
Tak jak za starych dobrych czasów. Dobrze. Zobaczymy, zobaczymy.
Super mapa, super postacie,
Super partia.
super partia.
Dobra. Ty, coś pozmieniali. Ej, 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 co jest? Chwila, chwila, moment. Wait a second, czemu Anduin ma to na pierwszym? Przecież to było na szesnastym.
Przypomnij, ile czasu nie grałeś? sto lat?
Cztery lata?
O, proszę, cztery lata i powrócił do wspaniałej gry, super martwej gry jeszcze trzeba dodać. Hoc.
Co jest kurwa? Ej, pozmieniali go. Kryzys odnowienia, boska zapomniała osłonę? Chuj, kurwa, bierzemy to na pierwsze. Niechaj leczy.
Widzisz, Danielu, cała nowa gra, wszystko do odkrywania nowe. Jak R P G teraz się zrobił z tego.
Dobra, dalej chyba jest. Się pozmieniali co nieco i to jest beczka, ale trochę jest wow. Trochę szybsze jest to niż kurwa lol. No kapi.
Jest grubas.
Chodź.
Jest skill, no proszę. Ty. <clears throat> Jak z jazdą na rowerze tutaj widzę, nie zapomina.
Kurwa, ten czołg się tam rozłożył. Chodź tu.
O, fontanna.
Ona, ona była na, siedem, na szesnastym poziomie.
Osłabili ją pewnie, że można od razu ją wybrać.
Nie, ona leczy tak samo, kurwa.
A, no to spoko.
To jeszcze powiem to.
A, taki mały buffik. Przenieśli talent z szesnastki na pierwszy.
Muszę więcej leczyć. Jeżeli nie zapominać o tym, że zetkę muszę kurwa dawać. To jest potoda jednak.
<clears throat> Dobra, pomóżmy mi zrobić ten obóz, bo...
Co ja mam do roboty, przecież się podejdę to.
O, to Sadar. Chuj. A tu pierdolę. Zapominam, kurwa. Pierdolę się dziewięciu. Dobra, rzeźnika nie ma nigdzie. Ojej, Azmodan chyba nam umiera.
No, dostał trochę bęcki, ale chyba mu się uda. Boże, cofa się w ogóle na środku, dziwny kolo.
Dobra. Jak, jak bot, nie?
<laughs> Jak było.
Dobra, co mamy drugie? Drugie do wyboru.
<clears throat> Dobrze, na dole się samobójcy wybombili.
Od kiedy to teraz może się przebijać? Co jest grane?
No jak tego, jak tej Menelicy światłości z Lola, że on jeden cel przebija chyba. Ten twój okrąg.
Czy się... Właśnie teraz tak patrz, wzmacnia ataki podstawowe, bo przebija.
Jest, dobrze.
No to już nie wiem, że przebija, kurde. O kurwa, ale to jest fajne, że nie muszę... Jak nie najadę... Nie, nie, jak nie najadę na miniona, to nie leczę go, nie, kurwa. A jak najadę na miniona, to też go nie leczę i to jest zajebiste. Czasami w lolu to... To było. To się kręciło. Bo chyba oni... No oni więcej tych to wystrzelili mają.
No, bo na dole tam byli, ale to nic straconego jeszcze.
Aha.
Spierdalaj stąd, kurde. <laughs>
Easy.
Tak jest. Kurde, no grubas trochę dziwny kolo.
Śmierć bota, no. Tyły, aby zasłonić szybsze przeznaczenie. Czy wraca zdrowie?
Robią tych meneli.
Dobra, chuj. Ale nie dobra. Chociaż?
Co ty tak uklęknąłeś, Jezu?
Dobra. No bo to jest właśnie, to było na ostatnim, z tego co pamiętam. I to zdawało, że tysiąc zdrowia przywracałem danej jednostce, nie? Teraz to o wiele taniej. To więc... Chyba to Sadar ma kłopoty na topie.
No to też taki trochę nie myśli moim zdaniem. Że tak niebezpiecznie gra. Zaraz ten zaraz go zszarżuje i tyle będzie.
Ile za sekundę? Już to bierze.
Może ty musisz to pilnować, to jest skandal.
Support jak zwykle wszystko musi robić, nie? O. Mm. Kurwa. Nie wiem, czy rzuciłem, nie, nie rzuciłem, szkoda.
No ale to są gamonie, no w ogóle co oni robią? Ta zamiast bicza właśnie od razu odpalić, żeby od Genjiego od siebie odciągnąć, to nie wiem na co czeka. Jezu.
Na zbawienie. Niech to weźmie.
Ten na górze puszuje.
Ten ma dobrą zabawę tam. Ruszuję sobie.
No zajebiście, niech się bawi, ale...
Boże, jestem przyzwyczajony, żeby to kupować cokolwiek. Masakra.
<laughs>
Ja może na to pójdę.
Zostaw go w pizdu. Idź grub do grubasa. Czy ten idiota teraz zaraz coś go złapie.
No. Boże, ale dużo ta tabela. Jak się tabel naciśnie.
<clears throat>
Leczymy. No, tak chyba wiadomo, co to się pójdzie. Lol.
Właśnie ultołak, yy, ja bym wziął raczej bombę światłości, bo ten menel możecie próbować szarżować. Ten odepchnąć się może, no sporo takich mają przerywaczy.
No cóż. Aż wziąłem z przyzwyczajenia po prostu.
O, no, no, no zobaczymy, no bo może im się nie uda, nie? Ale no, zawsze jest to ryzyko.
Tak. Oho. Tu?
Na szczęście mamy przewagę w ekspie.
Ale może tam na dół pójdę. Chyba nie.
No na razie tak nie najgorzej.
Najgorzej, ani najlepiej. I, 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 i. No mamy dwie wieże w sumie, więc teraz trzecia.
Dobrze. No właśnie. Trzecia, jakby szybko ją zrobić, to oblężenie by jakieś na chwilkę, pewnie z dwa pociski by poleciały, chociaż górę już biorą.
Nie zdążą. A nie, bo to musi się jeszcze ten, nie? Haczyć. Dobra, to tak będą mieli przesraną sytuację.
No nie, już, no z jeden, dwa pociski polecą.
A.
No jeden.
No i klasa. Jeden. No, zawsze coś.
Ale mają już przesrane.
A i, i dodatkowe pociski jeszcze od tych wież.
O, z tego...
I klasa. Podwójna penetracja. To No to zadaje. Ranienie bohaterów zwiększa szybkość ruchu i zwiększa skuteczność leczenia. Kurwa, skok teraz leczy? Co tu się dzieje?
Mówię, ja pierdolę. Już pozmieniało jednak. Jednak się trochę pozmieniało. Hmm. Dobra. Weźmiemy, że jak zadaję obrażenia, to więcej leczę.
Dobra, na szczęście są upośledzeni. Pięć darmowych pocisków z dołu poleciało. Bo czołg ich ma no, troszeczkę problemy psychiczne.
Czołg to ma na tyle problem, żeby ustawić się jak, jakoś rozsądnie. Tego co zawsze pamiętam.
No, tutaj, tutaj to akurat <laughs> nie wiem, co to było. Jechał na jeden H P i dostał w czambo i łe. Dziwny kolo. <clears throat> Aj, grubasko. Aj, grubasko.
O, nie zdążyłem. A, bo to i tak sekundę musi. Well.
Górę moglibyście rozwalić jakoś, ale...
No. Nie, bo ten gędzioch jest, wiesz. A poza tym na dole jest już ta wieża do odbioru.
No, rakietę se strzelił, ale nie wiem po co.
Wszyscy, trzech jest na midzie, dwóch jest na tym. Rozdzielanych w różnych stronach. Tak udało nam się wystrzelić jeszcze te kapsułki. Kapsułki, kurwa. Life is life. Pa, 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 pa. Nie, to już nie przypiszę jeszcze. Skóry kolejny ładunek.
Ta laser wybrała, ten gówno, Xa. O jest. <laughs>
Dobra, na razie wezmę to. Nie mam czasu na czytanie. Bo zaraz i tak skończymy tą grę. Się kończy. Dalej to robaka nie uzdrawia. Smutne.
Dobra, robaczka to zatrzymamy jeszcze na chwilę. Jezu, ten dubbing jest genialny.
Ale wszyscy będą musieli zejść na dół. O, będą musieli zejść na dół. Albo to, albo to. No czemu oni się tak kurwa wszyscy na tym, tym bocie tak? Jest bez sensu. Na dole lecą te pociski, no.
<clears throat>
Dół.
No oni kompletnie nic nie ogarniają. Z dołu po prostu polecą bomby. No właśnie. Amen. No i to tyle. Super giera.
G G.
Łatwo, prosto i jak szybko. To już to było lekko ponad dziesięć minut. I to jest właśnie to, to jest przyjemność z gry, nie jakiś lol, czterdzieści minut męczenia się, nie wiadomo po co. O, M V P jakieś wlatują.
Okej. Okay. Nie, nie zostałem opluty. No i klasa.
<laughs> Proszę. Masz wybawcę.
Juak, to ktoś mi dał jeszcze klasę.
sto lat nie grał gościu, a proszę, uratował tam dupę, uleczył te. Grał lepiej niż ludzie, którzy grają w to normalnie. <laughs> Bardziej logicznie. Dobra, ale tu zrobimy sobie cięciunio.